Dzień dobry, witam serdecznie. Rozpoczynamy cykl, ale krótki, bo składający się tylko z dwóch filmów. Cykl poświęcony temu, jak zrobić projekt z przedmiotu administracja bazami danych. Do naszego projektu wykorzystamy, proszę Państwa, jeden z plików umieszczonych na płytce dołączonej do, do Waszego podręcznika, do Waszego podręcznika z informatyki. Przypomnę, kto nie zakupił, jest jeszcze może szansa. Przyjrzyjmy się tej tabeli. Widzimy, proszę Państwa, że mamy tutaj informacje o studentach. Oczywiście są to dane fikcyjne, nie, nie, nie dochodzi tutaj do złamania żadnych y, przepisów z ustawy o ochronie danych osobowych. Dane są całkowicie zmyślone, o może to będzie dobre słowo. Mamy, proszę Państwa, imię, nazwisko, datę urodzenia, kod pocztowy, miasto, ulicę, informację o ubezpieczeniu, informację o ewentualnym stypendium, jakiś komentarz dodatkowy, kierunek i akademik. Tu, proszę Państwa, jak spojrzymy na te dwie kolumny, widzimy, że jest tutaj mały problem. Pamiętajmy o tym, żeby takich sytuacji unikać, że pole zawiera y, pustą wartość. Pole jest, jak to mówi się potocznie, y, is null, czyli nic nie ma w nim. Powinniśmy zawsze starać się wpisać jakąś wartość w pole. Jeśli y, miało to by być stypendium, którego nie ma, to tak jak tutaj dla przykładu wpisałem, powinno być to zero złotych. I proszę Państwa, zestaw ćwiczeń do projektu przygotowałem sobie tutaj. Zaczniemy od pierwszego ćwiczenia. Mamy do naszej tabeli dołożyć kolejne pole, takie, które y, będzie zawierało informację wybieraną z listy. Załóżmy, że ja dołożę pole sekcja. Każdy student może najczęściej wybrać dodatkowe zajęcia zamiast W F u takiego tradycyjnego, jak jest w szkole średniej. Natomiast, tak jak już mówiłem na naszych lekcjach, wy możecie tutaj, a nawet wskazane jest, popuścić wodze fantazji. Chodzi o to, żeby dołożyć dodatkowe pole i żeby y, można było zawartość tego pola wybierać z listy. Przejdę do widoku projektu tej tabeli.
I tu, proszę Państwa, już powinna się nam rzucić w oczy pierwsza rzecz. Cały ten filmik zresztą służy temu, żeby poprzypominać, jak i projekt, historie, o których mówiliśmy w ciągu tego roku szkolnego. Widzimy, proszę Państwa, że identyfikator oznaczony jako I D jest typem autonumerowanie, czyli wydaje się, że wszystko tutaj powinno być w porządku, natomiast nie jest oznaczony jako klucz główny. To może być przyczyną później problemów przy tworzeniu relacji, dlatego od razu odznaczamy jako, go jako klucz podstawowy. Mówiłem już o tych pustych polach. Jeśli spojrzymy, proszę Państwa, tutaj na pola, to widzimy, że wszędzie wymagane jest ustawione na nie. Projektując bazy danych, yy, chcę przypomnieć, że najczęściej chcemy, żeby była informacja wpisana. I najprostszym sposobem, żeby zmusić użytkownika, zmusić w cudzysłowie oczywiście, do wpisania danych jest, jest yy, właśnie ustawienie tej właściwości wymagane na tak. My, proszę Państwa, dołożymy sobie kolejne pole. Tak jak wspomniałem, będzie to pole sekcja. Pole typu krótki tekst, dwadzieścia znaków nam wystarczy. Wymagane ustawiamy na tak. Nie ma wartości domyślnej. Student musi natomiast coś wybrać. Ponieważ wybór ma się dokonywać z listy wartości, przechodzimy na, na kartę odnośnik. Wybieramy tutaj, proszę Państwa, pole kombi. Źródłem tych możliwości, jeśli mogę tak powiedzieć, ma być to, co sami wpiszemy, czyli lista wartości. No i wpisujemy. Wpisujemy, proszę Państwa, basen. Rozdzielam poszczególne wartości średnikiem. Piłka nożna, średnik, piłka siatkowa, średnik, siłownia. I powiedzmy, że ktoś może mieć jakieś kłopoty, rehabilitacja. Zapisujemy. Tutaj trzeba będzie potwierdzić komunikaty. I zobaczmy, jak wygląda teraz nasza tabela. Ja przesunę podgląd z kamery. Zmniejszę tutaj. Nasze pole sekcji się pojawiło. Możemy każdemu studentowi, proszę Państwa, przypisać Zajęcia. Wybrać możemy tylko z listy, którą stworzyliśmy. To było ćwiczenie pierwsze. Teraz, proszę Państwa, zapoznajmy się z drugim z tego fragmentu. Utwórz dodatkową tabelę. Tabela ma zawierać yy, informacje. Proszę Państwa, o czym to mogą być informacje? No, chodzi o to, żeby połączyć dwie tabele relacją. Yy, tabela studenci ma być tabelą nadrzędną. Podrzędna tabela może zawierać informacje o pożyczonych książkach, o adresach poczty elektronicznej, bo student może mieć kilka. Załóżmy, że studenci założyli sobie jakiś klub miłośników słuchania płyt winylowych na sprzęcie jakimś oldschoolowym, więc to będzie spis płyt winylowych, jakie posiadają. Albo powiedzmy samochodów i miejsc parkingowych im przypisanych i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że jesteście tutaj w stanie wymyśleć jakąś tabelę. Tą, proszę Państwa, zamykamy, zapisujemy zmiany. Przechodzimy na tworzenie i wybieramy opcję projekt tabeli. Zaczynamy zawsze od identyfikatora. O, tutaj mi przeszkadza. Identyfikator książki, bo powiedzmy, że ja wybieram książki. Jest to pole typu autonumer i oczywiście będzie to klucz główny. Od razu ustawiamy, żeby nie zapomnieć. Każda książka ma jakiegoś właściciela, studenta, więc to będzie identyfikator studenta i to jest pole liczbowe i to, proszę Państwa, musi być pole wymagane. No bo tylko wtedy możemy przypisać jednoznacznie książkę do studenta. I tytuł. Tutaj, proszę Państwa, wystarczy nam pole tekstowe na sto znaków, oczywiście wymagane. No trudno ustawić jakiś domyślny tytuł książki, więc nie będziemy wartości domyślnej ustawiać. Proszę Państwa, mówiliśmy jeszcze na naszych zajęciach o definiowaniu reguły sprawdzania poprawności, maski wprowadzania. To są dodatkowe narzędzia, które można wykorzystać do tego, by nasze dane były jeszcze bardziej spójne. Tutaj oczywiście, jeśli będziecie mieli pomysł, mile jest widziane, jak wykorzystacie te właściwości. Ja zapisuję naszą tabelę. Ciągle zachęcam do tego, żeby nie używać polskich liter w nazwach, pomimo że nie ma Formalnie, proszę Państwa, takiego stwierdzenia, ale ta, to przyzwyczajenie przydaje się w projektach internetowych, zwłaszcza tam, gdzie korzystamy z baz, które nie mają polskiej lokalizacji i, i jeszcze pracują na systemie Linux. Przechodzimy na narzędzia bazy danych, wybieramy relacje. Tutaj, proszę Państwa, wyświetlają się nam dwie tabele. Te, które są w naszej bazie. Mamy tabelę studenci, mamy tabelę książki. Łączymy identyfikator studenta z identyfikatorem w tabeli książki. Zaznaczamy opcję wymuszaj więzy integralności i tworzymy relację. Jeden do wielu. Jeden student może pożyczyć wiele książek. Zapisuję to. Taką pierwszą widoczną konsekwencją tego, że dobrze przeprowadziliśmy ten proces, jest pojawienie się tego plusika tutaj, jak widzicie, przy każdym rekordzie i umożliwia to wpisanie tytułu książki. Przypiszmy kilka książek studentom i takich związanych z kierunkiem studiowania i jakaś beletrystyka i wielkie dzieła literatury. Proszę Was o wpisanie kilkunastu rekordów. Ja zakończę na tych czterech. Oczywiście można zapisać, ale tutaj przypomnę, jeśli chodzi o zapisywanie danych w tabeli, dzieje się to jakby automatycznie po opuszczeniu rekordu. Jeśli teraz, proszę Państwa, otworzymy tabelę książki, widzimy, że dane się wpisują. Jednemu ze studentów przypisałem dwie książki, stąd dwa razy powtarza się identyfikator cztery. Jeśli chodzi o te dwa ćwiczenia dotyczące tabel, to by było tyle. Teraz przejdziemy, proszę Państwa, do ćwiczeń związanych z kwerendami. Macie utworzyć pięć, a właściwie sześć kwerend, będę o tym mówił później. Nie sprecyzowałem, co mają wybierać te kwerendy. Liczę tutaj, że każdy z Was wymyśli swoje warunki. Może kilka przykładów właśnie teraz sobie zrobimy. Zaczniemy od kwerendy pierwszej, która ma wybierać według pola nazwisko. Wybieram tworzenie, kreator kwerend. Źródłem naszych danych ma być tabela nie książki, a studenci, więc tutaj od początku trzeba być czujnym. Wybieramy wszystkie pola. Szczegółowa. Nazwiemy ją kwerenda jeden.
Wyświetliły się, proszę Państwa, w tym momencie wszystkie nazwiska. Załóżmy, że chcemy wybierać osoby, których nazwiska zaczynają się na literkę W jak Władysław. Przechodzę do widoku projektu. Tu, gdzie mamy nazwisko, piszę like, cudzysłów, W duże, gwiazdka, cudzysłów. Zapisuję, uruchamiam. Sprawdzamy rekordy, które się wyświetliły. Widzimy, że wszystkie wyświetlone osoby mają nazwisko zaczynające się na literkę W, więc należy uznać, że to ćwiczenie zostało dobrze wykonane. Idziemy, proszę Państwa, dalej. Utwórz kwerendę wybierającą studentów według kryterium związanego z datą urodzenia. Dobrze. Przechodzimy na kartę tworzenie ponownie, kreator kwerend. Tutaj powtarzam to, co robiłem przed chwilą. Przypomnę, źródłem musi być tabela studenci. Kwerenda dwa. Taką nazwę przypiszemy. Widok projektu. Przechodzimy do pola data. Piszemy like. Gwiazdka. Załóżmy, że chcemy wybrać osoby urodzone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Gwiazdka tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt i zamykam cudzysłów. Zapisuję i uruchamiam. Proszę Państwa, i po każdej takiej operacji no, trzeba sprawdzić wyświetlone dane. Widzimy, że rekordów znalezionych jest czternaście. Patrzymy na datę urodzenia. Wszystko się zgadza. Możemy przejść do ćwiczenia kolejnego. Utwórz kwerendę wybierającą studentów według kryterium związanego z wysokością stypendium. No załóżmy, że chcemy wybrać, proszę Państwa, studentów, którzy mają stypendium większe niż sto pięćdziesiąt złotych. Tworzenie. Kreator kwerend, tak jak poprzednio. Kwerenda trzy. Widok projektu. Tutaj te czynności są identyczne. Przechodzę do kolumny stypendium i piszę większe niż sto pięćdziesiąt. Większe niż, czyli nie piszę większe y, niż i równe, tylko szukamy osób, które mają więcej niż sto pięćdziesiąt złotych stypendium. Zapisuję, uruchamiam. Sprawdzamy, proszę Państwa, liczbę takich osób.
To tutaj patrzymy na kwoty, widzimy, że wszystko się zgadza. Możemy, proszę Państwa, jeszcze przypomnę, tutaj wykorzystać możliwość sortowania na przykład od najmniejszego do największego. I teraz dane zostały ułożone według kwoty przyznanego stypendium. Kolejna kwerenda. Utwórz kwerendę podsumowującą według jednego z pól. Miasto lub kierunek lub akademik, ubezpieczenie. No do Was należy wybór. Można także spróbować według y, na przykład tego pola, które dołożycie. Załóżmy, że będzie to właśnie sekcja z W F u, wypełnicie wszystkie dane. Przyjrzymy się, proszę Państwa, tabeli. Wybierzmy coś, a powiedzmy, niech będzie to miasto, czyli z którego miasta mamy najwięcej studentów. Tworzenie. I tym razem następuje zmiana. Nie wybieramy, proszę Państwa, kreatora kwerenda, projekt kwerendy. Wybieramy tabelę studenci. Interesuje nas pole miasto. Żeby uruchomić podsumowania, naciskamy tą ikonę. Widzimy, że uruchamia to proces grupowania danych. Jeśli popatrzymy, to wyświetliły się miasta, z których pochodzą studenci, bez względu na to, czy występuje ono raz, czy kilkanaście razy, tutaj w tym podsumowaniu wyświetla się tylko raz. No ale my chcemy jeszcze liczbę studentów z danego miasta, dlatego musimy tutaj powtórzyć kolumnę miasto, zamienić natomiast opcję grupuj według na policz i posortować tym razem malejąco, czyli chcemy, żeby u góry tabeli wyświetlało się miasto, z którego jest najwięcej studentów. Zapiszmy kwerenda cztery, a może zmieńmy literkę na małą. Uruchommy. Wszystko się zgadza. Możemy przejść do kolejnego ćwiczenia. A kolejne ćwiczenie, proszę Państwa, to utwórz kwerendę krzyżową uwzględniającą dwa wybrane pola. Tak jak już wspominałem, no nie macie narzucone, jak będą dokładnie wyglądały wasze kwerendy, formularze i tak dalej. Macie sami tutaj coś przygotować. Przyjrzyjmy się tabeli ponownie. Załóżmy, że chcemy podsumować studentów ze względu na dwie kwestie. Kierunek studiów i akademik, w którym mieszkają.
Tworzenie. Jeśli to ma być kwerenda krzyżowa, to ponownie wybieramy kreator kwerend, ale tutaj, uwaga, krzyżowych. Ważne jest także, żeby wziąć odpowiednią tabelę źródłową. Pierwsze kryterium podziału to jest, tak jak wspomniałem, kierunek studiów. No i będą to nagłówki wierszy. Drugie kryterium podziału to akademik i będą to nagłówki kolumn. Na przecięciu, no bo docelowo dostaniemy tabelkę, ma pojawić się wartość, yy, która będzie odzwierciedlała liczbę takich studentów. No, nastąpi zliczenie takich studentów, którzy spełniają i jeden, i drugi warunek. Więc wybieramy opcję zlicz, może to być dla identyfikatora. Dalej, tutaj proszę Państwa, już będziemy konsekwentni. Kwerenda pięć, zakończ. I mamy, tak jak chcieliśmy, studentów podzielonych ze względu na kierunek studiów i ze względu na akademik, w którym mieszkają. I w ten sposób, proszę Państwa, zakończyliśmy ten fragmencik dotyczący kwerend, który ma przypomnieć na, na koniec tego naszego dziwnego cokolwiek roku szkolnego, jak w kolejnych tygodniach uczyliśmy się projektować podstawowe kwerendy. Podstawowe to te, które tutaj, proszę Państwa, mamy, ale także no, mówiliśmy o innych kwerendach aktualizujących, dodających dane, wyszukujących duplikaty i tak dalej. Jeśli ktoś chce w projekcie wykorzystać jeszcze te możliwości, jest to mile widziane. Następny zbiór ćwiczeń dotyczy formularzy i w tej części naszego filmiku, proszę Państwa, zrobimy fragment od jeden do trzech. Natomiast ciąg dalszy, czyli utworzenie formularza sterującego, zostawimy sobie na, na koniec. Wracam do projektu. Żeby utworzyć formularz na podstawie tabeli, no to przede wszystkim należy zaznaczyć tabelę, która ma być źródłem danych. Przechodzimy na kartę tworzenia, jak to się zazwyczaj dzieje, i wybieramy opcję formularz. I tu, proszę Państwa, utworzył się formularz wraz z podformularzem. Ten podformularz będzie wyświetlał dane z tej tabeli połączonej. Oczywiście można go usunąć, ale on nam nie przeszkadza. Załóżmy, że chcemy, żeby był. Zapisujemy pod domyślną nazwą studenci.
Dodaj przyciski selektory rekordów. Proszę Państwa, domyślne selektory rekordów tutaj się znajdują na dole. No, mówiliśmy, że dość niewygodnie się z nich korzysta. W związku z tym spróbujmy tutaj w tej wolnej przestrzeni po prawej stronie dodać cztery przyciski, te podstawowe selektory. Przejdźmy oczywiście na widok projektu. Tutaj koniecznym staje się poszerzenie obszaru roboczego. Przyciski umieścimy sobie może na takim kolorowym elemencie, który, proszę Państwa, powstanie w ten sposób, że narysuję prostokąt i wypełnię go jakimś kolorem, a następnie zabieramy się za wstawianie przycisków. Skorzystamy tutaj z tej ikony przycisk. Kategoria nawigowanie pomiędzy rekordami jest wybrana domyślnie. Przejdź do następnego rekordu, to jest opcja domyślna. No i ustawiamy przycisk mniej więcej na środku. Tutaj można popracować. Następnie kolejny. Przejdź do poprzedniego. Oczywiście, czy ułożycie to w pionie, czy w poziomie, czy proszę Państwa, będzie to jakiś inny układ. Nie ma to znaczenia. No dobrze to był, dobrze by było, gdyby to miało dość taki jak regularny schemat. Przejdź do ostatniego rekordu, to kolejna ikona, którą tutaj dokładam. I jak się domyślacie, na koniec, proszę Państwa, będzie przejdź do pierwszego. A całość można tutaj przesunąć, powiększyć, dołożyć jakiś napis za pomocą opcji etykieta. Ale to, żeby nie przedłużać, nie będziemy się tym zajmować. Ćwiczyliśmy to na lekcjach. Jeśli ktoś będzie chciał, myślę, wiecie, jak to zrobić. Trzeba oczywiście zapisać. Przechodzę do widoku. Sprawdzamy, czy zmieniają się rekordy. Tak. Działają także te przyciski, które przechodzą do rekordów skrajnych. Zobaczmy do naszego spisu zadań. Wyróżnij pola imię i nazwisko. Wracam, proszę Państwa, do bazy danych. Powrót do widoku projektu.
Pole nazwisko. Na wstędze narzędzia główne są podstawowe ikony do formatowania. Przypomnę, wyróżnię po pierwsze pogrubieniem, po drugie zmianą koloru tła. E, koloru tła i zmianą koloru czcionki na czarną. Także tutaj, proszę Państwa, ten sam schemat. Zielone tło, czarna czcionka pogrubiona i także w stosunku do etykiet. Tak, żeby te dwa pola przyciągały wzrok, to proszę Państwa, dobrze jest pamiętać i projektując formularz uwzględnić to, które pola osoba, która będzie korzystała z naszej bazy danych, yy, potrzebuje widzieć, no tak kolokwialnie mówiąc, najlepiej, najszybciej, najwyraźniej i je właśnie wyróżnić. No, wydaje się, że w tym momencie imię i nazwisko rzuca się w oczy. Taki był cel tego ćwiczenia. To jest, proszę Państwa, koniec części pierwszej. Zapraszam do obejrzenia części drugiej, gdzie będziemy się uczyć robić, a właściwie <laughs> przypomnimy sobie, jak robić raporty, jak robić interfejs sterujący. No a na koniec taka wisienka, dołożymy kwerendę, która będzie, jeśli można tak powiedzieć, sterowana z naszego formularza. Dziękuję.